Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Technikali. Dzisiaj na warsztat bierzemy nie jedna, dwie pary słuchawek od firmy Genesis. Są to Radon 720 oraz wersja 800. Będziemy je porównywali ze sobą, jak one wyglądają, jak one brzmią, bo tak będę weryfikował w nich mikrofony, gdyż według mnie słuchawki dla gamerów, dla osób, które nagrywają jeszcze filmiki, muszą mieć pozytywne audio, takie, które spokojnie można wykorzystać do swoich materiałów. Na pierwszy rzut bierzemy Radon 800, czyli najnowszą wersję od firmy Genesis z podświetleniem LED. Dodatkowo z tyłu mamy wszystkie potrzebne informacje, m.in. o przycisku wyciszenia, o odpinanym mikrofonie, kolor, mamy premium uchwyt na główkę oraz oczywiście 40 mm speakery. Mamy tutaj możliwość podpięcia za pomocą kabla USB typu A oraz mini jacka. Przejdźmy do ich rozpakowania, jak to wygląda w środku. Nie będę ukrywał, że spakowałem je specjalnie, żeby jeszcze rozpakować je tutaj przy Was, bo już były one przeze mnie testowane. Opakowanie klasyczne dla Genesis, bardzo fajnie tutaj wygląda. W środku instrukcja, pokrowiec, w którym znajdują się dodatkowe nauszniki. Jeśli te w formie skórkowej Wam nie odpowiadają, bo za bardzo Wam się grzeją uszy, macie możliwość zmiany na takie bardziej oddychające, ale zarazem mniej będą wyciszały otoczenie. No i nasze słuchaweczki. Samo wykonanie bardzo ciekawe. Są one malutkie dosyć, więc nie wiem, czy na moją głowę one nie będą zbyt małe. Wszystkie tutaj przyciski, regulacja głośności, jak również możliwość wpięcia naszych kabli, a kable są oddzielnie w takim oto opakowaniu. W środku mamy kabelek USB-A do USB-C, nasz mikrofon oraz jacka, który poszedł już gdzie indziej. Jak mówiłem, to już było rozpakowywane, testowane, więc będziemy i tak czy jak używali kabla USB. Od razu drugie rozpakowanie do kolejnych naszych słuchawek. Jest to już wersja bardziej troszeczkę budżetowa naszych tutaj słuchawek, gdyż od razu widzicie, gdyż od razu możecie zauważyć, że całkowicie jest inne zapakowanie. Słuchawki są też o wiele większe. Pakowane są w taki oto plastik, kabelek oraz instrukcja obsługi. W przypadku tych słuchawek mikrofon jest już wbudowany w nasze słuchaweczki, jest on w tym oto miejscu, więc zobaczymy, jak one się tutaj będą spisywały. Samo mocowanie tutaj na górze jest troszeczkę inaczej rozwiązane, takimi oto gumeczkami od tej strony jest to wzięte, przez to to się reguluje do naszej głowy, co w moim przypadku będzie bardziej pewnie pasowało na nią. No ale dobra, jest to zaledwie tutaj tylko jeden model różnicy. Tak wyglądają słuchaweczki Radon. Tak wyglądają słuchaweczki Radon 800.
A tu macie odpowiednik słuchawek Radon 720. Różnicę od razu widzicie. Te ważą zaledwie około 180 gram, te ważą dwa razy więcej, 380 gram. Kto jak woli, kto jak uważa, małe, zgrabne, duże, masywne, ale jak wygląda sam dźwięk, samo audio przy odsłuchu, zaraz się przekonamy. Bo jeśli mówimy o samych rzeczach takich bardziej technicznych, to porównując obie te słuchawki, tak naprawdę mamy to samo pasmo przenoszenia, mamy lekko zwiększoną dynamikę w przetworniku w przypadku tej wersji bardziej zgrabnej, bo tutaj mamy 116 decybeli, tutaj mamy natomiast w tej wersji większej 102 decybele. Natomiast impedancja 72 ohmy oraz czułość naszego mikrofonu na tym samym poziomie minus 42 decybele. Pasmo przenoszenia mamy w przypadku tych większych od 20 do 16 tysięcy Hz, natomiast przy tych mniejszych mamy od 100 do 10 tysięcy Hz. Długość kabla też jest tutaj inna. Dłuższy kabel 2,4 metra, krótszy kabel 1,8 metra, z tym, że ten kabel, pamiętajcie, możecie sobie wymienić na inny, gdyż jest on odpinany. W celu testowania wykorzystam przejścióweczkę z USB typu A do USB typu C, więc podpinamy nasze słuchaweczki oraz biorę komórkę i do komórki podpinam. Wszystko będzie testowane na komórce, żeby było to samo miejsce testowania bez wpływu na nic innego, gdyż obie te pary słuchawek mają wbudowaną kartę dźwiękową 7.1, więc test będzie porównywalny. Na początku weźmy słuchaweczki te troszeczkę mniejsze. Osobiście powiem Wam jedno, nie jestem fanem małych takich słuchawek, lecz trzeba powiedzieć jedno, dobrze tutaj one się mieszczą, ucho w pełni zakrywają, jednakże według mnie zmiana tych nauszników na tą wersję oddychającą będzie bardzo dobrym wyjściem. A jak jest z samym dźwiękiem? Dobra, puścimy sobie tutaj jakąś muzykę z YouTube'a, żeby nie było, więc puszczamy na full. Full jak się da. I trzeba zrobić oczywiście porównanie, więc zamontujmy drugie słuchawki i tak naprawdę w tym momencie będę zmieniał między jednymi a drugimi. Czas w takim razie na zamontowanie drugich słuchawek, gdyż będę przełączał się między jednymi a drugimi, żeby test mógł jakoś się tam wykonać, żeby móc wyrobić sobie zdanie na temat tych słuchawek odnośnie porównania ich ze sobą. Więc podświetlenie zakładamy.
Pierwsze co, problemem jest tutaj ten fakt, że one się nie zginają w ten sposób, więc nie układają mi się one idealnie pod uszy. Fakt faktem, uszy bardzo ładnie tam wchodzą, ale osobiście mam wrażenie, jakby one były delikatnie dla mnie za duże. Co jest dziwne, bo głowę mam dosyć wielką. Więc tutaj takie troszeczkę to jest zastanawiające. Ale dobra, a samo audio jak brzmi, jak jest z odsłuchem? Dobra, wiem jedno. Są głośniejsze, bardziej wyczuwam bas w ich przypadku. Dobra, dobra. To nie tak, że one są za głośne. Nie miałem tu ustawionego na maksa. Jak dałem na maksa, mocniejsze. Te są zdecydowanie mocniejsze. Ale basik też fajnie tutaj brzmi. A nawet stwierdzam, że te są cichsze od tamtych, jeśli dałem już faktycznie je na maksa. Więc tutaj powiem Wam szczerze, że samo audio jest bardzo przyzwoite. Te dają większego kopa w porównaniu do tych, ale i tak czy siak brzmienie jest ok. Wiadomo, nie są to słuchawki takie typowo studyjne, więc tego tutaj jakby nie można o nich wymagać. Samo brzmienie jest w porządku, basik fajnie wyczuwalny, ale zobaczmy jeszcze ten mikrofon. W przypadku tych słuchawek mikrofon jest dopinany, więc bierzemy go i szukamy slotu na montaż. Jest on w tym oto miejscu, tutaj, do zamontowania, co daje Wam możliwość odpięcia w razie czego, więc jest to jak najbardziej na plusik. Możemy sobie go ustawić dokładnie w taki sposób i teraz czas zobaczyć, czy go wychwycę, czy komórka będzie w stanie go wykryć oraz jak on będzie brzmiał. No i dobra, w tym momencie mamy nasze tutaj nagranie, które możemy wykonać, więc zobaczymy, jak ono będzie brzmiało. Ja zaraz sobie je odsłucham i zobaczymy, jak ono nam wypadnie. Więc to jest nagranie numer 1 z małych słuchawek Radon 800 i zobaczymy, jak ono brzmi, czy jest ono akceptowalne pod nagrywanie filmików na YouTubie. I sprawdźmy jeszcze samo wyciszenie. Uwaga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, jak widzicie sami, samo wyciszenie działa prawidłowo, tylko że tutaj trzeba się nauczyć, gdzie ten przycisk się znajduje, żeby móc go sobie spokojnie nacisnąć. Spróbujmy teraz to odsłuchać. W tym momencie Mamy nasze tutaj nagranie, które możemy wykonać, więc zobaczymy, jak ono będzie brzmiało. Ja zaraz sobie je odsłucham i zobaczymy, jak ono nam wypadnie. Czas na drugie słuchawki Radon 720. Włączamy nagrywanie i w tym momencie powinno się ono odbywać. Jestem ciekaw, jak to w ogóle będzie brzmiało. Mikrofon jest wbudowany w słuchawki, więc nie możemy sobie tutaj tego pałąka wyciągnąć. Tak jak to jest zamontowane, tak to będzie brzmiało. Jeśli stukniemy gdzieś dalej, nie wiem, jak to będzie tutaj brzmiało, czy to będzie bardzo mocno słyszalne, czy też niekoniecznie, więc zobaczymy. Samo krzyknięcie tutaj jest bardzo widoczne. Nie, nie jest widoczne, więc zobaczymy, jak ono wyjdzie. No dobra, sprawdźmy tylko jeszcze to nagranie puszczone z komórki bezpośrednio. Nagrywanie i w tym momencie powinno się ono odbywać. Jestem ciekaw, jak to w ogóle będzie brzmiało. Słuchawki są... Mikrofon jest wbudowany w słuchawki, więc nie możemy sobie tutaj tego pałąka wyciągnąć. Tak jak to jest zamontowane, tak to będzie brzmiało. Jeśli stukniemy gdzieś dalej... Powiem wam szczerze, że jestem zaskoczony. Bardzo przyjemnie brzmi audio z tych słuchawek. Naprawdę jest ono akceptowalne odnośnie wszelkiego nagrywania. Więc oba modele mają bardzo ciekawe tutaj mikrofony, przetworniki, ale zresztą jak mówiłem, oba mają tą samą kartę dźwiękową wbudowaną w słuchawki, więc też dlatego pewnie jest taki efekt. No dobrze, jestem już po przesłuchaniu tego na komputerze i mogę już wyrazić swoją opinię na temat samego mikrofonu, który jest wbudowany w te słuchawki. Oba modele nadają się do nagrywania na YouTubie i spokojnie możecie je używać. Kwestia tylko jakie chcecie mieć nauszniki na uszach, jak to ma wyglądać. Te zdecydowanie lepiej się komponują, czyli Radon 800, więc według mnie osobiście one się będą bardziej nadawały dla większości osób, które mogą dopłacić do tego modelu, gdyż tak on jest droższy. Natomiast jeśli nie możecie dopłacić, potrzebujecie tylko i wyłącznie dobrego mikrofonu, akceptowalnego, sam design nie jest Wam aż tak bardzo tutaj potrzebny. Te słuchawki również jak najbardziej się nadają, czyli Radon 720. Oba modele są w porządku. Audio, jak słyszeliście, samego mikrofonu jest bardzo pozytywne. Odnośnie dźwięku ze słuchawek, tutaj niestety nie mam Wam jak pokazać, jak to brzmi, więc musicie tylko i wyłącznie wziąć na słowo, że są one w porządku. Nie jest to taki dla audiofili, no ale i tak czy siak są akceptowalne. A czy ktoś z Was posiada już takie słuchawki i może podzielić się swoimi wrażeniami, opiniami na temat tych obu modeli? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie odnośnie tych modeli, jakie oceniacie sam design, sam dźwięk, może mikrofon jesteście w stanie ocenić. Czekam na Wasze opinie i do zobaczenia do kolejnych Technikali. Na razie, hej hej, pa!